W piątek dwudziestego ósmego czerwca w synagodze Rutika w Dzierżoniowie rozpoczął się Festiwal Sztuki Fundacji Prosto do Ucha pod nazwą Kłącze. To trzydniowe wydarzenie, którego celem jest promowanie sztuki w jej różnych odsłonach. Misją natomiast jest edukacja i integracja twórców z odbiorcami.
Festiwal jest organizowany przez Fundację Prosto do Ucha we współpracy z zespołem kuratorskim Topolne Lamy. Dlaczego tutaj? U podnóża Gór Sowich jakby mamy możliwość połączenia wszystkiego. I mamy i naturę, która jest dla nas niewyczerpanym źródłem inspiracji, zarówno i muzycznych, jak i plastycznych. Mamy wspaniałą widownię, wspaniałych ludzi. Celem naszej fundacji jest przychodzić ze sztuką do ludzi, pokazywać ludziom, że to jest fajne. I tu z taką pomocą, z takim wsparciem i właścicieli, i tego miejsca, i tej atmosfery tutaj udaje nam się to uzyskać. Koncert pod tytułem Baśnie muzyki klasycznej w wykonaniu duetu Cellois z akompaniamentem Katarzyny Neugebauer w szklanych obiektach biżuteryjnych mojego autorstwa. Temat baśnie wybrałyśmy na tegoroczny koncert. Chcemy przenieść widza w taki trochę letni, baśniowy, mityczny nastrój.
Nie jest to nasza pierwsza wizyta w tym miejscu, jest to już czwarty bodajże koncert, tak patrzę na Dorin, piąty koncert. Uwielbiamy to miejsce. Jest cudowna atmosfera, wspaniali ludzie, cudowna akustyka. Po prostu nic, tylko działać.
To właśnie jest nasza cel. My zaczęliśmy już dwadzieścia lat temu zapraszać ludzi, nawet kiedy synagoga jeszcze była w bardzo takim gorszym stanie, to znaczy, że bez okien, bez szyb, bez prądu, bez wody, bez dachu i tak dalej. Naprawdę była w, w takim stanie, dzisiaj ciężko mi powiedzieć słowo ruina, ale naprawdę była ruina. Ale już wtedy robiliśmy imprezy i spotkania z ludźmi, bo właśnie to jest nasza cel. A dzisiaj już możemy powiedzieć, że jest w pięknym stanie, w dobrym stanie. Koncerty, wystawy, spotkanie z ludźmi, różne, różne imprezy, to właśnie to nas bardzo cieszy.
Festiwal trwa trzy dni. Dzisiaj mamy pierwszy dzień i wydarzenia festiwalowe mają miejsce zarówno właśnie we wspomnianej synagodze Rutika, w Muzeum Miejskim Dzierżoniowa, gdzie mamy aktualnie otwarte dwie wystawy Viridis Terrae Karoliny Skorek i Coleoptera Katarzyny Plucińskiej. Trzecia wystawa odbędzie się w Młynie Hilberta, otwarcie w niedzielę o godzinie czternastej. Jest to wystawa fotografii analogowej młodych twórców, studentów Koła Naukowego Akademii Nauk Stosowanych Angelusa Silesiusa w Wałbrzychu. I trzeci koncert, ostatni, finałowy koncert festiwalu odbędzie się w kościele pod wezwaniem Maryi Matki Kościoła.